Jan Paweł Wielki. Rodowity Polak. Aktor, seminarzysta, robotnik.
Karol Wojtyła was born here, in Wadowice, a small town 60 kilometers from Krakow.
Karol Wojtyła urodził się tu, w Wadowicach.
It was May 18th, 1920.
Był 18 maja 1920 roku.
The future Pope was born in this yellow house near the town's parish church, as this plaque reminds visitors to Wadowice.
Przyszły papież urodził się w domu położonym nieopodal kościoła.
The house had two rooms and a kitchen, and the Wojtyła family rented it from a Jewish trader.
Dom miał dwa pokoje z kuchnią. Rodzina Wojtyłów wynajmowała go od żydowskiego handlarza.
His father was also called Karol.
Jego ojciec też miał na imię Karol.
He was an official in the Austro-Hungarian army who loved music and literature.
Był oficerem w armii Austro-Węgier. Kochał muzykę i literaturę.
One of his friends, Jerzy Kluger, a longtime friend of the Pope, remembers the child who everyone called Lolek.
Jerzy Kluger, przyjaciel rodziny, wspomina, że w dzieciństwie wszyscy nazywali papieża Lolek.
Dopo, insomma, durante quelli
Afterwards, during those 12 years, it was clear that he was the
Szybko stało się jasne, że jest najbystrzejszym uczniem w klasie.
che era più intelligente, che era il migliore della classe,
brightest, the best student in the class. But when he was a little boy, he was just like all the other kids.
Ale jako chłopiec był taki sam jak inne dzieci.
come gli altri.
When he was 9, little Karol suffered the trauma of his mother's death in childbirth.
Kiedy Karol miał 9 lat, jego matka umarła w trakcie porodu.
Sometime later, his older brother, Edmund, a young doctor, died of an infection caught in the hospital where he worked.
Później jego brat Edmund zmarł z powodu infekcji, którą zaraził się w szpitalu, gdzie pracował.
Karol was left alone with his father.
Karol został sam z ojcem. W liceum wyróżniał się.
In his high school years, he stood out. He was clever, and he was open and generous to his classmates.
Był sprytny, otwarty i życzliwy wobec kolegów.
The summer of 1938, Karol and his father moved to Krakow, Poland's former capital.
Latem 1938 roku wraz z ojcem przeprowadził się do Krakowa, dawnej stolicy Polski.
They would live in an old house on Tyniecka Street, a few steps from the Vistula River.
Mieszkali w domu na ulicy Tynieckiej nieopodal Wisły.
Krakow is the heart of Catholic Poland, rich in traditions.
Kraków był sercem katolickiej Polski, bogatym w tradycje.
For example, there's a fireman who, throughout the centuries, has marked the hour with his trumpet from the highest tower of Krakow.
Na przykład godzinę wyznaczał hejnał grany przez strażaka na wieży Mariackiej.
In this great city, Karol decided to continue with his hobby of acting, something he first started in Wadowice.
Tu w Krakowie Karol zdecydował rozwijać swoje zainteresowanie aktorstwem. Wraz z kolegami z uniwersytetu założył Polski Teatr Rapsodyczny.
Together with a group of fellow university students, he organized what would later be called the Polish Rhapsody Theatre. They sought to make sure national values would not be forgotten during the Nazi invasion of Poland.
Chciał się upewnić, że wartości narodowe nie zaginą w trakcie okupacji.
He would later become known in the city's literary circles due to a series of poems and plays that he published with the pen name of Andrzej Jawień.
W kręgach literackich stał się znany ze względu na dzieła, które wydał pod pseudonimem Andrzej Jawień.
His leading lady on the stage, Halina Królikiewicz, remembers this period quite well.
Jego towarzyszka ze sceny, Halina Królikiewicz, tak wspomina ten okres.
Inny niż wszyscy, niemniej był chłopcem bardzo koleżeńskim, bardzo dowcipnym, miał bardzo wielu przyjaciół, umiał słuchać, nie rozkazywał, był bardzo wysportowany.
He was different from the others. He was very social and lots of fun. He was good at listening and never was bossy. He was also very athletic.
He studied at the Jagiellonian University, the same university which witnessed Copernicus' triumph.
Uczęszczał na Uniwersytet Jagielloński, ten sam, na którym Mikołaj Kopernik święcił swój naukowy triumf.
He studied in the department of philology and philosophy, but his great passion was always drama.
Na Wydział Filologii i Filozofii. Jego największą pasją był jednak teatr.
It was a passion that he kept alive secretly.
Andato a Cracovia a studiare arti drammatiche, memoria,
He went to Krakow to study theatre.
Chciał studiować aktorstwo.
He had an incredible memory.
Miał niesamowitą pamięć.
si ricordava tutte le parti, tutte le sue e degli altri.
He would remember his part as well as everybody else's.
Meanwhile, like all his fellow students, he did his military service in Krakow's University Legion.
W międzyczasie odbył też służbę wojskową w Legionie Uniwersyteckim.
In these pictures, the future Pope is seen in a military uniform with a gun in his hands.
Na tych zdjęciach widzimy go w mundurze i pod bronią.
The experience of the University Legion was short, and Karol soon went back to his student life.
Służył jednak krótko i szybko wrócił do nauki.
But in September 1939, Germany invaded Poland, and afterwards the Nazi regime shut down the university.
We wrześniu 1939 roku Niemcy napadły na Polskę. Naziści zamknęli uniwersytet.
To avoid deportation, Karol took a job in a quarry and then as a worker in the old Solvay factory on the outskirts of Krakow.
Żeby uniknąć deportacji, Karol podjął pracę w kamieniołomie, a następnie w oczyszczalni sody Solvay.
2 years later, his father died.
2 lata potem zmarł jego ojciec.
Completely alone, in the midst of the devastation of the war, Karol heard God's call to The Pope will always remember with emotion those 4 years of work in the factory.
Samotny w obliczu szalejącej wojny, Karol poczuł powołanie do kapłaństwa. Papież często wspominał potem lata spędzone w fabryce.
He would say that they had been more useful for his formation than the PhD in theology.
Mawiał, że dały mu więcej niż doktorat z teologii.
Questa esperienza di un operaio e nello stesso tempo di un seminarista clandestino mi è rimasta per tutta la vita.
Doświadczenie, które zdobyłem, będąc jednocześnie robotnikiem i seminarzystą, zawsze mi towarzyszyło.
Nella fabbrica, per fare i miei turni, 8 ore di giorno e di notte,
Podczas mojej ośmiogodzinnej zmiany w fabryce, za dnia i w nocy,
ho portato con me alcuni libri.
miałem ze sobą książki.
I miei colleghi, vuol dire i operai, si sono meravigliati un po',
Inni robotnicy byli zdziwieni, ale to nie był skandal.
ma non scandalizzati. Mi hanno detto:
Mówili mi:
ti aiuteremo,
pomożemy ci.
anche puoi dormire un po' e
Prześpij się. Będziemy cię pilnować podczas snu.
al tuo posto cercheremo di sorvegliare.
Rodowity Polak. Kapłaństwo za żelazną kurtyną.
On November 1st, 1946, Cardinal Sapieha ordained him to the priesthood in the Wawel Cathedral on a hill overlooking Krakow.
1 listopada 1946 roku kardynał Sapieha wyświęcił go na kapłana w katedrze na Wawelu.
Here he celebrated his first Mass.
To tutaj odprawił pierwszą mszę.
He studied for 2 years in Rome, traveled to Paris and Belgium, and came in contact with other priests who doubled as menial laborers.
2 lata uczył się w Rzymie. Podróżował po Europie i kontaktował się z wieloma księżmi.
He went back to his homeland in the summer of 1948, and he found Poland under communist dictatorship.
Latem 1948 roku wrócił do Polski, gdzie horrory Oświęcimia przerodziły się w obozy pracy na Syberii.
The terror of Auschwitz had been replaced by labor camps in Siberia, and the church was persecuted and silenced in the whole of Eastern Europe.
Kościół był natomiast represjonowany.
This explains why he devoted his pontificate to the cause of man, to the unity between man's spiritual rights and his material needs.
To wyjaśnia, dlaczego poświęcił swój pontyfikat jedności między ludźmi. Równowadze między prawami duchowymi a materialnymi potrzebami.
Young Father Wojtyła was assigned to this parish in Krakow, St.
Młody Wojtyła opiekował się parafią świętego Floriana w Krakowie.
Florian. All his parishioners were students, workers, or clerks.
Jego parafianami byli studenci, robotnicy i urzędnicy.
Father Wojtyła had to invent a creative apostolate.
Ojciec Wojtyła miał ciekawe metody.
He would invite his young parishioners to hike in the mountains and to find God in nature.
Zapraszał parafian na wędrówki po górach, by mogli odnaleźć Boga w przyrodzie.
There, Uncle Karol, as they called him, to protect him from the communist government, would talk about the theology of the body, of human love, of the meaning of freedom and responsibility.
Tam wujek Karol, jak go nazywano, chroniąc Boga przed komunistami, nauczał o teologii ciała, miłości, wolności i odpowiedzialności. Rodowity Polak. Walka o wolność.
It was on one of these outings with young people in July 1958 that he received a telegram from the primate of Poland appointing him bishop.
Na jednej z takich wycieczek w lipcu 1958 roku otrzymał telegram od prymasa Polski, który mianował go biskupem.
He was only 38.
Miał zaledwie 38 lat.
Poteva indovinare lo scopo dell'incontro.
La sua nomina a vescovo ausiliare
He realized what the meeting was about.
Zrozumiał, że został mianowany biskupem pomocniczym Krakowa.
He was to be appointed auxiliary bishop of Krakow. Leaving the
lasciare
Konieczność porzucenia wędrówek z młodymi parafianami musiała być dla niego ogromną stratą.
academic world, leaving behind his lively ministry with young people, all of this must have been a huge loss for him, as if he
apparirgli come un perdere se
Jakby tracił część siebie.
were losing his identity, losing part of himself.
perdere quanto era divenuto l'identità umana
Follow me.
Idź za mną.
Karol Wojtyła
di questo
Karol
accepted the appointment,
giovane.
Wojtyła zgodził się zostać biskupem, bo usłyszał wezwanie Chrystusa.
for he heard the voice of Christ in the Church's call.
Karol Wojtyła accettò, sentendo nella chiamata della Chiesa la voce di Cristo.
Today we can say that Karol Wojtyła was the first pope formed by the Second Vatican Council.
Można powiedzieć, że był pierwszym papieżem, którego uformował II Sobór Watykański.
He himself remembered in his will the great legacy of this fundamental event in the history of the Church.
W swym testamencie wspominał o wielkiej wadze tego wydarzenia.
Appointed Archbishop of Krakow in 1963, Wojtyła surprised various bishops during the council by his total support for the opening up of Catholicism to the modern world and for his exaltation of the love between husband and wife as a gift from God.
Jako arcybiskup Krakowa Wojtyła stał się zwolennikiem otwarcia Kościoła na współczesny świat. Podkreślał też wagę miłości między małżonkami jako daru od Boga.
In those same years, he met a young ski instructor, Stanislaw Dziwisz, who he would later ordain a priest in 1963.
Poznał wtedy instruktora narciarskiego Stanisława Dziwisza. W 1963 roku wyświęcił go na księdza.
He went on to become his personal secretary and would be by his side for 40 years.
Został on później sekretarzem papieża i towarzyszył mu przez 40 lat.
It was a father-son relationship.
To była relacja ojciec-syn.
Repression by the communist regime was growing throughout the whole of Eastern Europe.
Represje komunistów zaostrzały się w całej Europie Wschodniej.
It was not an easy moment.
Dobrym przykładem była walka Wojtyły o stworzenie kościoła w Nowej Hucie, mieście symbolu marksistowskiego socrealizmu.
In Poland, an emblematic case was the titanic struggle led by Wojtyła for the building of a church in Nowa Huta, an industrial city, symbol of Marxist social planning. After 15 years of battle, the authorities gave in.
Po 15 latach władze ustąpiły.
Repression by the communist regime was growing throughout the whole of Eastern Europe.
Represje komunistów zaostrzały się w całej Europie Wschodniej.
It was not an easy moment.
The life of Karol Wojtyła, when he was a bishop in Krakow, was very difficult because of the atheism there in Poland at the time, and also because of the secularization he met every single time he traveled abroad, Poland, in Europe, in the United States, in Canada, and so on.
Życie Karola Wojtyły, gdy był biskupem Krakowa, było bardzo ciężkie z powodu szerzącego się ateizmu, a także sekularyzmu, na który napotkał w trakcie swoich podróży zagranicznych. W 1967 roku został mianowany kardynałem, przez co mógł wziąć udział w synodzie.
The Bishop of Krakow, who had been made a cardinal in 1967, was able to participate in the Synod of Bishops in Rome 10 years later. The fateful year of 1978 arrived.
Nastał rok 1978.
It would be the summer of the Three Popes.
Lato trzech papieży.
After the death of John Paul I, only 33 days after being elected, Cardinal Wojtyła would travel again to Rome with an inkling about what was to happen.
Po śmierci Jana Pawła I w zaledwie 23 dni po wyborze, kardynał Wojtyła przybył do Rzymu, nie wiedząc, co go tu czeka.
Powołany z odległego kraju. Komunizm i trop fatimski.
Łatwo jest zniszczyć, trudniej odbudować. Zbyt długo niszczono. Trzeba intensywnie odbudowywać.
The first Slav Pope, John Paul II, played a key role in the fall of the Berlin Wall.
Jan Paweł II odegrał ważną rolę w upadku komunizmu.
It's something that is unanimously recognized by all. His first trip to Poland in June of 1979 made the Kremlin tremble.
Jego pierwsza pielgrzymka do Polski w czerwcu 1979 roku wprawiła Kreml w panikę.
That trip did it.
Ta pielgrzymka była jak detonator w eksplozji, która zniszczyła ZSRR.
That was the detonator of this explosion that finished off the Soviet Empire in Europe.
Those 10 days caused upheaval in the Soviet Empire.
Te 10 dni spowodowało poruszenie w Związku Radzieckim.
In all the cities he visited, the historical significance of his election was evident.
We wszystkich odwiedzonych miastach jasna stała się historyczna waga jego pontyfikatu.
It was discovered later that in December 1980, John Paul II wrote a very firm letter to the president of the Soviet Union, Leonid Brezhnev, warning him not to invade Poland.
Później odkryto, że w grudniu 1980 roku Jan Paweł II napisał stanowczy list do przywódcy ZSRR Leonida Breżniewa. Ostrzegał go przed inwazją na Polskę.
5 months later, the near-fatal attack by Ali Agca took place in St.
5 miesięcy później Ali Agca próbował zastrzelić papieża na placu Świętego Piotra.
Peter's Square. To this day, no one knows who masterminded the attack.
Do dziś nie wiadomo, kto stał za tym zamachem.
But the Pope himself said in his last book that the Turkish terrorist had not acted alone.
Sam papież napisał, że turecki terrorysta nie działał sam.
He was working on somebody's behalf.
Ktoś jednak ochronił go przed kulą.
And somebody had also deflected the bullet.
Il Papa che era lì sul letto, che doveva
The Pope was
Papież
morire, lui stesso
there in his
przyznał, że powinien był
dice,
bed and was supposed to die.
tego dnia umrzeć.
ripete frequentemente, che doveva morire quel giorno lì, il 13 maggio 81, e se non è morto
He himself said it frequently that he should have died that day, on May 13th, and if he didn't die, it was a
Skoro tak się nie
perché una
maternal
stało, kulę
mano
hand
musiała odbić
materna ha
which deflected the bullet.
matczyna dłoń.
sviato
Even the doctors who operated
Nawet jego
la
on him can't explain why he didn't die.
lekarze nie mogli zrozumieć, jakim cudem przeżył.
che l'hanno operato, non capiscono come mai quello lì non era morto.
It was May 13th, 1981, the feast of Our Lady of Fatima.
Był 13 maja 1981 roku, święto Matki Boskiej Fatimskiej.
During his convalescence, the Pope understood that he is the bishop dressed in white, referred to in the third secret of Fatima.
Papież zrozumiał, że to on jest odzianym w biel biskupem, o którym mówi trzecia tajemnica fatimska.
If Our Lady had saved him, it meant that the rest of the message of Fatima could also be fulfilled.
Jeśli to Maryja go ocaliła, być może i reszta proroctwa się spełni.
Our Lady of Fatima had explained to the three little shepherds that Russia had to be consecrated to the Blessed Virgin.
Matka Boska objawiła trójce pasterzy, że aby upadł komunizm, Rosja musi zostać konsekrowana.